We wtorek 11 lipca na terenie kościerskiej kotłowni Kos-Eko zamontowano długo oczekiwany kogenerator gazowy, który służyć będzie do produkcji prądu i ciepła. To już drugi w ostatnich dniach historyczny moment w działalności kościerskiej spółki. Pierwszym było uruchomienie w ubiegłym tygodniu generatora zasilanego biogazem produkowanym ze ścieków komunalnych na terenie kościerskiej oczyszczalni ścieków. Natomiast teraz na teren kościerskiej kotłowni wjechał pierwszy z dwóch zamówionych kogeneratorów gazowych.
Dostajemy w końcu na teren budowy pierwszy z naszych dwóch kogeneratorów, które zamówiliśmy jeszcze 2 lata temu. Projekt wprawdzie ma opóźnienie, ale cieszymy się, że mimo tego opóźnienia dzisiaj pierwsza jednostka kogeneracyjna, w tym właśnie kontenerze zamknięta, jest już na terenie kotłowni K1.
Oznacza to, że od tego momentu kościerska kotłownia stanie się elektrociepłownią, która oprócz ciepła będzie produkowała także prąd z gazu. Zamontowane kogeneratory o mocy 1,2 MW każdy będą pierwszym elementem miksu energetycznego zamontowanego na terenie tego obiektu.
Aspekty tej inwestycji są dwa. Po pierwsze, inwestycja w przyszłość, w środowisko, czyste powietrze. Drugi aspekt to stopniowe odejście od węgla jako głównego źródła zasilającego w ciepło i zastąpienie go energią pochodzącą z kogeneracji, z odnawialnych źródeł energii oraz biomasy.
Oprócz korzyści związanych z ochroną środowiska, nowe urządzenia zapewnią miastu większe bezpieczeństwo energetyczne oraz pozwolą zredukować ilość kupowanego miału węglowego.
Wstawiając te kogeneratory, będziemy mieli osiągnięty współczynnik efektywności energetycznej. Będziemy mogli mieszkańcom Kościerzyny w podstawie zapewnić przynajmniej ciepłą wodę właśnie z kogeneracji. Mam nadzieję, że teraz one będą mogły chodzić, funkcjonować i przy spadającej cenie gazu będzie to już stała praca. Spowoduje to bezpieczeństwo energetyczne i w zależności od potrzeb będziemy mogli dostarczać mieszkańcom Kościerzyny ciepło, a przynajmniej tą ciepłą wodę albo z gazu, albo z węgla.
Koszt inwestycji wyniósł 11,5 miliona złotych, z czego 4,5 miliona miasto pozyskało ze środków rządowych. Pozostała kwota to pożyczka z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska oraz dofinansowanie z programu Ciepłownictwo Powiatowe. Urządzenia powinny rozpocząć swoją pracę do końca bieżącego roku.